W przychodni stoczniowej Porta Medyk, która mieści się przy ulicy Dubois dwadzieścia siedem, od kilku lat trwa remont starego budynku. Porta Medyk to sprywatyzowana przychodnia, która świadczy wiele usług dotyczących profilaktyki, diagnostyki, leczenia i rehabilitacji.
Jest strefa P O Z u, jest strefa medycyny pracy, jest strefa diagnostyczna, jest strefa specjalistyki. Oprócz tego w specjalistyce chcielibyśmy i na pograniczu specjalistyki i P O Z u chcielibyśmy wydzielić strefę na przykład pediatryczną. I w przyszłym roku, jeżeli wszystkie gabinety P O Z u w tej chwili zostaną tu umiejscowione, to zwolni się przestrzeń pod realizację tego naszego przedsięwzięcia pod tytułem Strefa dziecka.
Zarządcy przychodni zależy na tym, aby dzieci w niej przebywające mogły czuć się dobrze i bezpiecznie.
Żeby matka przychodząc z tym dzieckiem tam mogła sobie wygodnie usiąść, żeby dziecko było w otoczeniu innym takim wizualnie niż przychodniane, żeby tam się czuło mniej zestresowane, tak? I żeby można było tamto dziecko zdrowe zaszczepić, chore oddzielone od tych dzieci, które przydarzyła się jakaś choroba, mogło być prze-, w, osobno y, przyjęte przez lekarza, ale to wszystko ma być w takiej atmosferze no, zupełnie innej niż, niż przychodnia.
Na kilku piętrach są przygotowywane nowoczesne gabinety wyposażone w nowy sprzęt, między innymi U S G, mammograf, R T G oraz aparat do stomatologicznych zdjęć panoramicznych. Trwają jeszcze prace nad wymianą wind oraz utworzeniem dużego parkingu. Rejestracja do przychodni będzie odbywać się telefonicznie, osobiście lub internetowo. Każdy, kto posiada ubezpieczenie zdrowotne, będzie mógł wybrać swojego lekarza podstawowej opieki zdrowotnej spośród szesnastu specjalistów.
Do końca tego tygodnia praktycznie wszystkie te sprawy instalacyjne jeszcze zostaną w, zakończone. Po drugiej stronie pozostaje nam biały montaż jeszcze, czyli dosłownie tam montowanie umywalek i chcielibyśmy, żeby w, do w, końca października zostało to wszystko już ukończone. W listopadzie na początku się przenosimy i praktycznie od tego momentu będzie funkcjonował tutaj P O Z w tej nowej lokalizacji.
Zespół Porty Medyk opracował program dla osób, które znajdują się między trzydziestym pierwszym a czterdziestym rokiem życia, który zachęca do zapisania się na badania, które później umożliwią skorzystanie ze szczepienia przeciwko grypie za jedyne dziesięć złotych.